Życie Józefa Piłsudskiego możemy podzielić na kilka okresów. Urodzony na Wileńszczyźnie piątego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku w rodzinie ziemiańskiej, szlacheckiej, której przodkowie jeszcze wojowali z Krzyżakami i podpisywali akt Unii Polsko-Litewskiej, a później pełnili rozmaite urzędy w Wielkim Księstwie Litewskim, a matka wywodziła się przecież ze słynnego rodu Billewiczów, wspomnianego chociażby przez Sienkiewicza w Potopie. Te lata, jak Józef pisał, były dla niego sielskie i anielskie, gdyby nie jeden zgrzyt, który wyciskał łzę w oku matki i czasami zasępiał czoło ojca. Tym zgrzytem było wspomnienie świeżej klęski powstania styczniowego. Józef Piłsudski tym, czym w domu rodzinnym nasiąkł, to była literatura piękna, literatura wieszczów. Można powiedzieć, że w tym domu panowała atmosfera wolności, atmosfera miłości. To wszystko owocowało przez całe jego życie. O zachowaniu, poglądach, o myśli, horyzontach małego Ziuka może mówić chociażby redagowane przez niego pisemko, które nosiło nazwę Gołąb Żułowski, czytane przez domowników. Były tam wieści ze świata, były tam polskie pieśni żołnierskie, były tam analizy utworów literackich, ba niektóre wiersze również pisywał sam, sam Ziuk. No, widać, że była to osobowość kilku czy kilkunastoletniego chłopca niezwykła. Tę sielską atmosferę przerwał tragiczny pożar. Ziuk miał wtedy osiem lat. Rodzina musiała się przenieść do innego majątku i po kilku latach takiego pomieszkiwania u rozmaitych krewnych rodzina przeniosła się do Wilna, ponieważ gdy dziesięć lat Ziuk skończył, rozpoczął naukę w rosyjskim gimnazjum w Wilnie, w murach dawnej Akademii Wileńskiej, czyli Uniwersytetu Wileńskiego założonego przez Stefana Batorego. Nie był ani wybitnym, ani słabym uczniem. Można powiedzieć, że zwracał pilną uwagę, aby nauka nie przeszkadzała mu i, i nie zdominowała całej jego osobowości. Potrafił świetnie tańczyć, był bardzo towarzyski, ale myliłby się ten, kto sądziłby, że Ziuk był wyłącznie chłopcem poświęcającym się zabawom, ze względu na to, że była to rosyjska szkoła. Było to najbardziej opresyjnym wspomnieniem Z jego dzieciństwa. Wszędzie w szkole chociażby widniały napisy i przestrzegano surowo, że zaprzeszczaется говорить po polski, czyli zakazuje się mówić po polsku i wszyscy nauczyciele w jakikolwiek sposób starali się dokuczyć i wykazać niższość kultury polskiej w stosunku do kultury i dziejów Rosji. Właśnie ta atmosfera pogardy dla wszystkiego, co było dla niego święte, spowodowała, że Ziuk wraz z kilkoma kolegami założyli organizację konspiracyjną w szkole. Organizację, która się nazywała Spójnia. Można powiedzieć, że Ziuk wkroczył wtedy na szlaki filomatów i filaretów wileńskich, że działo się to w tych samych murach i młodzi chłopcy kultywowali te same idee samodoskonalenia, rozwoju, sprowadzali książki w sposób tajny. Ziuk pisze dla tejże Spójni coś w rodzaju statutu, regulaminu zadania młodzieży polsko-litewskiej w czasie obecnym. Więc w tym młodzieńczym Ziuku z jednej strony jest urwis, z drugiej strony bujne życie towarzyskie i młodzieńczy konspirator, który jest niezwykle poważny. Po maturze osiemnastoletni Józef podjął studia medyczne na Uniwersytecie w Charkowie. Po zdaniu egzaminów po pierwszym roku wszedł w kontakt z taką rosyjską grupą konspiracyjną Narodnej Woli, która przygotowywała zamach na cara rosyjskiego. Józef Piłsudski został oskarżony przez władze rosyjskie o współudział w tym zamachu, aczkolwiek jego rola nie była dominująca i nie został oskarżony i postawiony przed sądem. Natomiast władze administracyjne skazały go na pięcioletni pobyt na zesłaniu na Syberii. Przy czym nie był to czas katorgi, to znaczy Józef Piłsudski nie pracował w kopalni, był tam skazany na tak zwane swobodne posielenie, czyli mieszkał, żył, pracował na tejże Syberii, aczkolwiek miał ograniczone wolności osobiste, nie mógł się przemieszczać gdziekolwiek, musiał się meldować na policji. Ten okres możemy nazwać życiowym uniwersytetem Józefa Piłsudskiego, ponieważ studiował tam sprowadzane z centralnej Rosji najrozmaitsze księgi, dyskutował z niezwykle ciekawymi ludźmi. Byli to z jednej strony rosyjscy rewolucjoniści, ale byli to i członkowie Komitetu Centralnego, czyli późniejszego rządu narodowego w Powstaniu Styczniowym. I można powiedzieć, że te pięć lat pobytu na Syberii ukształtowały w nim główne zręby jego zasadniczej części myśli politycznej, którą starał się realizować w swoim życiu, mianowicie Tak zwanego niepodległościowego socjalizmu, czyli połączenie walki o odrodzenie Rzeczypospolitej i odzyskanie niepodległości przez Polskę z urzeczywistnieniem podstawowych reform społecznych.